Witajcie moi drodzy. Pogoda na zewnątrz wciąż jakaś taka maseczkowa. Kto nie widział mojego poprzedniego tutorialu, serdecznie zapraszam. A dzisiaj skupimy się na czymś bardziej wesołym i uszyjemy spódnicę. Spódnicę kloszową z koła bezszwową, do której wykonania potrzebujemy tylko zwykłej domowej maszyny do szycia. A więc potrzebujemy maszynę domową do szycia i materiał. Zużycie materiału wyliczymy, posługując się wzorem. I musimy najpierw wyliczyć promień, ponieważ jest to spódnica z koła, a więc musimy wyliczyć promień. Będziemy korzystały z wzoru, który jest zawarty w tej książce, 1/6 OT minus 1. Już Wam tłumaczę, o co chodzi. Musimy najpierw zmierzyć pas. Ja mam w pasie pach, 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 68, czyli wartość 68 cm dzielę na 6 i odejmuję 1. I to mi daje wartość 10,5 cm. I tą długość będziemy odliczały od brzegu tkaniny, to zaraz zobaczycie na filmie. Zużycie materiału jest dość duże. I jak je wyliczyć? Potrzebujemy dwie długości spódnicy plus dwa promienie, które wyliczyłyśmy. Ja mam spódnicę długości 55 cm, czyli 110 cm i plus dwa promienie, czyli plus 21, 130. Zawsze kupujemy więcej, czyli tak 140 cm materiału. Maszyna jest przygotowana, wiemy, ile materiału kupić i materiał mamy już w swoich rękach i ważne jest, aby prawidłowo go złożyć. Materiał ma brzeg fabryczny, każdy, a więc brzegami fabrycznymi składamy na siebie i składamy w połowie. I myk jest taki, aby złożyć ten materiał jeszcze raz na pół. Czyli na pół i tutaj powstaje nam róg. I już widzimy, że tu nie ma żadnego szwu i z tego rogu będziemy odmierzały nasz promień. I to gwarantuje nam sukces, aby wybrać dobrą stronę. I jeszcze raz kwestia gumy. Ja mam w pasie 68 i ta wartość nam pomaga w zakupie. Wiemy, ile kupić tej gumy, ale potem warto sprawdzić, jak bardzo ta guma jest elastyczna i bardzo się rozciąga, ponieważ tą spódnicę ja mam gumę w tej spódnicy mam skrojoną na 64 cm. Także jest to o 4 cm mniej. Warto sobie po prostu tą gumę przyłożyć do pasa i zobaczyć, jaki poziom ciasności nam pasuje.
Złożony materiał składamy jeszcze raz na pół. Od rogu odmierzamy promień obwodu pasa 1/6 OT minus 1.
Od pasa odmierzamy czystą długość spódnicy. Kroimy spódnicę, dodając w pasie 1 cm na szew. Nacinkami zaznaczam ćwiartki koła. Zszywam gumę. Dobrze jest ją wcześniej opalić zapalniczką, żeby się nam nie pruła. Stempnujemy z wierzchu. Zaznaczam ćwiartki gumy i dopasowywuję je do nacięć na spódnicy. Dzięki temu guma będzie namarszczona równomiernie. Fastryguję gumę do spódnicy.
Przeszywam gumę ściegiem zygzakowym. Dobrze jest lekko naciągać gumę podczas szycia. Wypruwam fastrygę z gumy. Nadmiar materiału można podciąć nożyczkami.
A więc mamy już gotową spódnicę. Jak widzicie, to nie było zbyt pracochłonne i trudne zajęcie. Cieszę się, że byliście ze mną do końca. No i zapraszam na mojego Instagrama. Zapraszam też do komentowania. Piszcie, co myślicie. Dajcie mi suba, będzie mi miło. No i do następnego. Narka!